Nie starcza już tego, no. Wypo... Siemanko, ja jestem Blow i dzisiaj robimy lifehacki z TikToka!
Ja w to nie wierzę, Karol.
Tak, mam czapkę z TikToka, tak. A ten odcinek powstaje, ponieważ zostawiliście pod ostatnim tyle łapek w górę i nie dajecie mi spokoju od tych lifehacków. Także jeżeli chcecie kolejny odcinek lifehacków z TikToka, to zostaw łapkę w górę, tam na dole, zostaw. I będzie kolejny odcinek. Dziękuję bardzo, chociaż nie wiem, czy powinienem dziękować. A poza tym dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ są walentynki. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak przeżyłem swoje walentynki, to wystąpiłem w studiu Tymbark, link będziecie mieli w opisie i tam na filmiku zobaczycie, jak dałem sobie radę w walentynki. Okej, więc już nie gadamy i przechodzimy do pierwszego lifehacka, który jest naprawdę niesamowity, ponieważ ziomek pokazuje, jak zrobić z jakiegoś napoju slushy. Jeżeli nie wiecie, czym jest slushy, to po prostu to jest lód smakowy. To jest bardzo dobre w lato. A teraz w sumie jest ciepło, więc nawet teraz możecie przydać. Więc co robimy? Bierzemy napój, który chcemy zamienić w slushy i zostawiamy w zamrażarce na dwie godziny. I po dwóch godzinach podobnież nam to wyjdzie. To jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Dobra, więc chowamy nasz napój na dwie godzinki. Ja tutaj odpalam czas. Czas start, dwie godziny, po dwóch godzinach wracamy i sprawdzamy, czy TikTok nas oszukał. Mam nadzieję, że to wyjdzie, bo napiłbym się czegoś takiego zimnego, słodzonego. I kolejny lifehack, który zrobimy, jest naprawdę fantastyczny. Kiedyś tutaj wam pokazywałem lifehack ze spinaczem biurowym, gdzie robiliśmy po prostu podstawkę pod telefon. Jeżeli pamiętasz, Dziubas, to jestem się dumny. A teraz zrobimy to samo, tylko że z widelcem. No, także teraz tracę widelca. Ostatnio traciłem łyżkę, teraz widelec, także tak, robimy w ten sposób i do góry to sobie. To nie jest, to nie jest takie łatwe. Drugi też w ten sposób do góry. To jest naprawdę fantastyczny lifehack, naprawdę. Wydaje mi się, że każdy, każdy powinien go wykorzystać w swoim życiu. I teraz tak, te końcóweczki zaginamy sobie. Jezu, biedny widelec.
Zaraz wam pokażę swój lifehack.
I uwa- pa, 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 uwaga, uwaga. Teraz kładziemy tak, okej. Co prawda nie jest to zrobione schludnie i dobrze, tak jak w tamtym, ale teraz pyk, kładziemy i mamy podstawka pod nasz telefon i możemy sobie kulturalnie oglądać lifehaczki. Pyk, pyk. Jestem naprawdę zadowolony z tego lifehacku. Lifehack uważam za zaliczony. Dobrze, więc trzeci lifehack, który wam pokażę, a raczej nie ja wam pokażę, tylko Juri, ponieważ powiedział, że on to zawsze robi sobie w domu, a mianowicie mamy po prostu paczkę od chipsów taką w tubę i korzystając z tego możemy sobie wydłubać nasz owoc. Tam był arbuz, my mamy ananasa i Juri podobnież to zrobi. Dawaj Juri, pro, proszę cię, proszę, proszę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Słucham cię bardzo, proszę.
Słuchajcie, pierwsze co musicie uważać, żeby nie było ciśnienia w tej tubie, tutaj musicie zrobić dziurkę. Od, odcinamy tutaj kawałek od tego ananasu, bierzemy naszą tubę i próbujemy.
Okej. Okej. Wygląda to przedziwnie. O!
No.
O, dobrze Juri, dobrze!
Uff, ciśnienie.
O Jezu, jaka agresja, może dam ci młotek.
Dawaj młotek.
O Jezu, dobra, to chyba psujesz tylko pudło.
Tak myślisz?
No nie wiem.
Dobra. I tutaj musimy gdzieś tutaj przyciąć, żeby...
Powiem ci, że jednak chyba masz taką minę, jakby coś ci nie wyszło.
Musimy wziąć tubę i jeszcze raz z drugiej strony, żeby... O, o, o!
O! Ale żeś mi nabrudził. Ale żeś po prostu, stary.
Zdarza się to.
Co to jest?
Jak to stąd wyjąć? Kurde, nienawidzę te lifehacki.
O, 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 o i brawo, Juri!
I mamy teraz piękne kółeczki z ananasa.
Kończąc tego lifehacka, zaliczam, ale Juri to co zrobił, to jest jakieś barbarzyństwo i weź teraz to sprzątaj.
No przecież twoje mieszkanie, także...
Tak, no pewnie, pewnie. Okej, następny lifehack, nie wiem czy wyjdzie, trzymajcie kciuki, ponieważ na szali jest mój kabel do ładowania telefonu, więc potrzebujemy telefon i kabel i ten lifehack pokazuje, jak za pomocą napoju i pomidora ładować swój telefon. Nie wiem czy to wyjdzie, jestem bardzo mocno ciekaw. Strasznie fejkowo to wygląda na tym filmiku i jakoś nie chce mi się to wierzyć, więc dobra, zalewamy naszego pomidora. Okej. Dobrze, Juri, myślisz?
Yy, <laughs> zupełnie nie wiem.
Chyba będzie okej, no.
No będzie ładował, no co?
Dobra. I teraz krok drugi. Wkładamy naszego pomidora w napoju do mikrofali. I teraz na minutkę go. Przede wszystkim mam nadzieję, że nic się nie stanie z tym napojem ani z, z pomidorem. Powiem wam tak, to jest ten moment, kiedy wiem, że ten kabel będzie do wywalenia po tym lifehacku. Jest mi smutno, ponieważ te kable kosztują tak dużo.
Mhm.
Okej, więc wyjmujemy wszystko, póki to jest wszystko ciepłe. I teraz pokazuj. Pyk, pyk. Dobra, tutaj wkładamy. I uwaga, uwaga, czy to zadziała, czy to naładuje nam telefon? Stary, w co ja, w co ja w ogóle... Czy ja naprawdę właśnie wkładałem kabel do ładowania telefonu w pomidora zamoczonego? Tak, także lifehack niezaliczony, nie róbcie tego. Czy mój kabel działa? Uwaga. I... Serio.
No zepsułeś kable.
Juri, jak ja ciebie prosiłem o mokre buty, to nie prosiłem ciebie, żebyś mi zmoczył moje buty.
A co, ja muszę swoje zmoczyć, czy co?
Dobrze, więc Juri nie zrobił tego bez powodu, ponieważ testujemy kolejny lifehack. A mianowicie lifehack polegający na tym, że będziemy sobie wysuszać włosy. włosy wysuszać buty, tak.
Buty.
Po prostu potrzebujemy czegoś, coś takiego. Jak to się nazywa fachowo?
Eee, rurki?
Ale nie jakoś fa- bardziej fachowo. Dobra, więc bierzemy tą rurę, wkładamy między nasze buty. Taka głupota, że nie wiem. Chyba five minutes craft było, okej. Ale może działa, może działa, może będę mógł je używać. Dzięki, Juri. I teraz po prostu wkładamy tutaj suszarkę i suszymy sobie nasze buty i możemy korzystać. Zobaczymy.
Co ja robię ze swoim życiem? Dobra, pierdzielę to stare, sprawdzamy. Nie wiem ile suszyłem, ale z pięć minut będzie. Także uwaga, uwaga. Wkładam stopę.
Oni po prostu są ciepłe, a nie mokre, nie?
Poczekaj, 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 poczekaj. Znaczy, bardzo przyjemne, tak, są cieplutkie. Ale w środku, w środku są naprawdę do korzystania. To, to naprawdę działa, poczekajcie, że zobaczę po skarpetce. No nie mam mokrej skarpety, stary, to działa. Także moi drodzy, lifehack zaliczony, jestem naprawdę pod wrażeniem. Pamiętajcie, że jeżeli chodzicie po kałużach, to żeby zawsze mieć suszarkę w domu i taką rurkę, wkładacie między buty i działa. TikTok, dziękuję, uratowaliście mi buty, naprawdę jestem pod wrażeniem. Następny lifehack. Wyobraźcie sobie sytuację, jesteście na lotnisku i otwieracie sobie chipsy i sobie jecie kilka.
I co?
I stwierdzacie, że kurczę, no nie jestem już głodny i teraz co zrobić, żeby sobie je zachować, żeby one dalej były świeże? To teraz bierzecie zapalniczkę, kartę i sobie je...
Dobrze, po prostu pokaż.
Uwaga, uwaga, czy to jest dobry lifehack, ale no nie wyobrażam sobie takiej sytuacji na lotnisku robić. Ale przypominam, to jest five Minutes Craft na TikToku, także już w ogóle kombo niesamowite. I teraz chwila prawdy, czy to działa, czy nie. Uwaga, uwaga. Juri. No i chipsy jak nowe.
Co?
Teraz zachowają świeżość, także gorąco polecam, lifehack zaliczony. Tylko nigdy nie róbcie tego na lotnisku. Następny lifehack, znowu five Minutes Craft, także znowu będzie fajnie. A mianowicie five Minutes Craft pokaże nam, jak zrobić kubek. Jeżeli kubka nie mamy, na przykład jesteśmy w biurze, w pracy, to bierzemy sobie po prostu butelkę. Kubka nie mamy, ale butelkę mamy. I tą butelkę po prostu tak owijamy z zewnątrz. A może ty chcesz to zrobić?
Nie, ty niedobrze zrobiłeś, stary.
To zrób to ty, no super, super, no.
Kurczę, znowu, znowu, znowu wszy... On specjalnie robi nie tak, żeby później ja potem to powtarzał, wiesz.
No ty... Nie, Juri, ty po prostu dobrze ci wychodzi.
Sam, sam wiesz, że nienawidzę tych lifehacków.
<laughs> Widzę, nie? Taki ty jesteś zadowolony.
Jak tam powiedziała laska, że sticky side outside, to znaczy, że... Czekaj, gdzie, a gdzie tu jest sticky side?
No jestem bardzo ciekaw tego lifehacka, szczególnie jak będzie przeciekać przez niego.
Nie będzie przeciekać, zrobię tak, że nie przecieknie.
Mhm.
Teraz. Znowu sticky side outside. A, to taś masz w zębach. Dobra. <laughs> A później, żeby ten kubek nie przykleił nam się do rąk, to zrobimy sticky side inside, tak?
Dobra, no ile można, no całą taśmę.
Czekaj, żeby nie wylało się z niego.
Nie, już będzie okej.
Tak myślisz?
Tak, i teraz pokaż mi, jak to zdejmiesz, bo to jest ciekawe też.
To jest sticky side outside, także to...
Uuuu.
Uuuu.
Wow, Juri!
Otwieramy soczek.
Poczekaj, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Uwaga, dobra, mamy kubek. No nie wiem, boję się z tego pić, ale dobra. Uwaga.
Co tam jest napisane?
Może być tylko lepiej. No nie wiem, czy to może być tylko lepiej, ale dobrze, sprawdźmy. Po pierwsze, czy się będzie... Czy się wyleje coś stąd?
Ty no nie przecieka. Wy się śmiejecie z five Minutes Crafta, to działa. Uwaga, jeszcze smak napoju z klejem do taśmy. Dobra, i chyba nie ma tego kleju, więc polecam. Lifehack zaliczony. Poczekaj, poczekaj, bo to jeszcze nie wszystko.
Co? Co jest?
Wypijesz, pijesz i teraz patrz. Pyk. Bierzesz sobie do kieszonki. Idziesz i masz, o Jezu, nie mam kubka. Pyk, pyk, pyk. I możesz pić, no po prostu niesamowite. I ostatni lifehack, na który mnie bardzo często oznaczaliście. Naprawdę, efekt, który tam uzyskali, jest zarąbisty. I tak, mamy balona wypełnionego wodą, nawet identycznego jak tam na TikToku. I chodzi o to, że osiągniemy niby taki efekt, jakby woda była zamrożona. Widziałem, jak ludzie też to inni robili i nie wszystkim to wychodziło. Także spróbujemy to zrobić i mam nadzieję, że wyjdzie. Potrzebujemy po pierwsze takiej, takiej, ta, nie wiem czy takiej identycznej taśmy.
To się nazywa taśma izolacyjna.
Żebym się pochwalił. No powiem tak, efekt jest zarąbisty, ale...
Czekaj, ty dałeś za szeroki ten kwadrat po środku.
No to zaraz poprawimy. To ma być takie malutkie, tak?
Tak, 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 tak.
Takie myślisz?
Mhm.
No stres, stres straszny. I co, teraz przebijamy i to ma niby lecieć.
No, chyba tak.
Dobra, uwaga, czy to zadziała, czy nie, ale tak po prostu?
Tak.
To weź odejdź trochę, bo... Ty no, nie starcza już tego, no, no weź już się wypo... No, mamy wielką powódź i dużo wody. Czy to był taki sam efekt? Chyba nie.
Dawaj spróbujmy jeszcze raz.
Dobra, to teraz ty robisz.
Okej. Dobra, mamy tutaj naszego hashtagowanego balona.
Dobra, pokazuj, czy to działa, czy nie. Uwaga, uwaga, poczekaj.
One, two, three.
No.
No.
No tutaj wyszło, wyszło, ale tu już się rozwala, ale tutaj tak, Yuri, brawo, jesteś wielki.
No, super.
Opór zamrożona. Git, zaliczone. Ostatni lifehack! A raczej pierwszy. Sprawdzamy, dwie godzinki minęło, teraz będziemy sprawdzać, czy wyjdzie nam slushy, czy nie. Ojej. Poczekaj. Dobra, mamy coś takiego i on teraz stuknął. Poczekaj, stuknijmy. No. Dobra, sprawdźmy, może wylejmy po prostu. No nie zamroził się ten napój, więc wydaje mi się, że ten lifehack jest zaliczony, tylko to zależy pod, przede wszystkim od temperatury, jaką macie w zamrażarce. Ten gość mógł, mógł mieć inną. No i tyle przede wszystkim. Chociaż poczekaj, je, ty je, jest slushy.
Czekaj, to może...
Widzisz, jest, jest, tylko jakbyśmy trochę, trochę dłużej, ale dwie godziny miał i dwie godziny były, ale działa.
Mi się wydaje, że to na dłużej.
Zajebiste.
I...
Także dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie, że w opisie macie link do filmiku, gdzie zobaczycie, jak spędziłem swoje walentynki. Także klikajcie tam, oglądajcie i mam nadzieję, że fajnie wyszło i że będzie wam się podobało. Także tyle, dzięki wielkie za oglądanie, zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i tyle. Do zobaczyska, trzymajcie się i fiona, puu!
It's running through my mind that maybe we could both explore this side of love gets hard to find. That maybe we could both explore this time just feels so unreal. Maybe we could both.